W niektórych krajach aż 90% obywateli wyraża zgodę, aby w przypadku śmierci ich organy zostały wykorzystane do przeszczepów. W innych krajach ten odsetek osób sięga zaledwie 20%. Z czego wynika tak gigantyczna różnica? Dlaczego niektóre społeczeństwa są tak hojne, a inne tak skąpe, jeżeli chodzi o dokładnie taką samą kwestię? Odpowiedź nie tkwi w altruizmie, ale w psychologii i nazywa się efektem status quo. Czym jest efekt status quo i jak mocno wpływa na Twoje inwestycje? O tym w tym odcinku DNA Rynków. Zapraszam. Z pewnością nazwę status quo słyszałeś już wielokrotnie i zasadniczo polega ona na tym, aby nic się nie zmieniało. No teraz zanim przejdziemy do konkretów, czyli jak status quo wpływa na stan Twojego portfela, na Twoją stopę zwrotu i ogólnie na inwestycje, to chciałbym, żebyś się wyrwał z efektu status quo, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału DNA Rynków. A więc w tej chwili masz szansę to zrobić, kliknąć czerwony guzik, aby go zasubskrybować, kanał DNA Rynków, kliknąć łapkę w górę, jeżeli tego typu odcinki o psychologii inwestowania Ci się podobają, no i oczywiście ikonkę dzwonka, jeżeli chcesz być na bieżąco informowany o nowych odcinkach w DNA Rynków i wtedy nie ulegać status quo, aby pozostawać w stanie nieświadomości. Więc jeżeli te trzy rzeczy już zrobiłeś, to z pewnością efekt status quo na Ciebie tak mocno wpływał nie będzie. A my przejdźmy już do konkretu, czyli czym jest efekt status quo w inwestowaniu. No przede wszystkim, co do zasady, jeżeli chodzi o status quo, to ludzie przywiązują się do sytuacji, w której obecnie są i wykazują bardzo dużą niechęć do tego, żeby cokolwiek zmieniać. No chyba że zmiana wiązałaby się z bardzo pozytywną korzyścią dla nich samych. To wtedy rozważamy, że faktycznie jakąś zmianę można by dokonać i nie trzeba się specjalnie martwić tym, że może nam się na przykład nie udać. Innymi słowy, jeżeli widzimy dużą korzyść, wtedy jesteśmy skłonni wyrwać się z efektu status quo. Takie naukowe podsumowanie, jeżeli chodzi o część status quo, to przemożna chęć lub nawet potrzeba do pozostawania w obecnym stanie, która wynika z niechęci do strat albo do potencjalnego działania i jakichkolwiek zmian. Możemy sprawdzić, czy Ty podlegasz efektowi status quo i jak mocno. Do tego wykorzystamy grę, w zasadzie dwie możliwości. Pierwsza możliwość. Przystępujesz do gry, w której będziemy rzucali monetą. No i teraz, jeżeli wypadnie reszka, to wygrywasz 100 zł. Ale jeżeli wypadnie orzeł, to przegrywasz 100 zł. Wypłaty są całkowicie symetryczne, a moneta zupełnie losowa. Drugie rozwiązanie, po prostu nie grasz w tą grę. Czyli postawiony przed takim dylematem, grasz w grę, w której zasady tak wyglądają, nie grasz w tą grę. Którą opcję wybierasz?
Większość osób przy tak postawionej sytuacji powie, wiesz co, zostańmy przy tym jak jest, czyli nie będę grał w tą grę. Czyli pozostają w swoim status quo. Nie chcą brać udziału w grze, w której sytuacja potencjalnie wygranej i przegranej jest bardzo symetryczna. To zmieniłoby się bardzo mocno, gdyby na przykład za wygraną było 1000 zł, a za przegraną 100. Wtedy chętnych do grania, czyli do zmiany swojego obecnego stanu, byłoby zdecydowanie więcej. Dlaczego? Bo potencjalna wygrana wiązałaby się z dużymi korzyściami konkretnie dla nas. Jak status quo i efekt status quo przejawia się w inwestowaniu? No zasadniczo przejawia się zawsze. Zawsze, za każdym razem, bo za każdym razem po zainwestowaniu inwestor ma pokusę, żeby pozostawić taką inwestycję w portfelu i już jej nie zmieniać. Czyli kupiłem i zostawiam. Dlaczego? No bo ma za tym konkretne argumenty. Na przykład kupił i wzrosło, więc po co sprzedawać? Będzie rosło dalej, będę zarabiał. Albo kupił i spadło, no więc spadło, ale to jest szansa, że odbije, że wróci, że nie będę miał strat, co łączy się z efektem zakotwiczenia i z punktem odniesienia, o których też będziemy mówili w DNA Rynków w kolejnym odcinku. No, finalnie przy tych dwóch decyzjach, czyli czy wzrosło, czy spadło, nie ma znaczenia, co się dalej będzie działo, bo inwestor i tak pozostaje w swoim status quo i ani nie sprzedaje, ani nie kupuje. Po prostu czeka, bo tak jest najwygodniej dla jego psychiki. Jak najlepiej widać efekt status quo w inwestycjach, to jest przynajmniej parę sytuacji, w których można jak na dłoni zobaczyć, jak ten status quo przejawia się w posiadaniu inwestycji przez inwestorów. Na przykład, kiedy dziedziczymy inwestycje, no to skoro tata miał te akcje przez 20 lat, to ja też je będę trzymał. Skoro dziadek miał obligacje przez 30 lat, czy tam nie wiem, 10, to chyba dobrze to było wybrane, nie będę tego zmieniał. Ta sytuacja może być kuriozalna, bo osoba dwudziestoparoletnia jest z portfelem obligacji, które totalnie nie pasują do jego profilu ryzyka, ale efekt status quo sprawia, że wydaje mu się, że to jest dobra decyzja. Programy regularnych inwestycji to takie programy jak PPK czy PPE, to bardzo często programy, w których raz wybrana alokacja przez inwestora, czyli ile pieniędzy do jakich funduszy, czy w jakie inwestycje podzielić, zostaje do końca trwania albo programu, albo do końca trwania życia danej osoby. Czyli to jest przykład tego status quo, że nie chcemy żadnych zmian, mimo że wpłaty są regularne i mogliśmy te zmiany robić bardzo często. Pracownicy lub założyciele firm, którzy posiadają akcje tych firm, także podlegają bardzo silnemu efektowi status quo. No bo przecież pracuję w tej firmie, wiem doskonale, co się dzieje, no i wiem, że warto trzymać te akcje tej firmy, nawet jeżeli stanowią one przepotężną większość mojego portfela i majątku.
Także efekt status quo występuje w przypadku inwestycji takich namacalnych, tych twardych, realnych, jak na przykład nieruchomości. Bo jeżeli odziedziczymy jakieś mieszkanie, to chęć do jego sprzedaży jest zasadniczo dużo mniejsza. Jeżeli mówimy, no znam to mieszkanie, znam okolice, to ja może będę wynajmował, może ono kiedyś w przyszłości się gdzieś przyda do czegoś, co de facto sprawia, że my nie podejmujemy żadnego działania, które sprawiałoby, że ta konkretna inwestycja z naszego portfela by zniknęła i zamieniła swój stan na gotówkę. Mam nadzieję, że już widzisz, że jest bardzo wiele sytuacji, w których efekt status quo w inwestowaniu odciska swoje piętno na stopie zwrotu, ale także na alokacji portfela. Ale poza tymi konkretnymi, anegdotycznymi przykładami mogę Ci pokazać cały rynek, który na rynku finansowym wyrósł właśnie w oparciu o efekt status quo. Jest to rynek funduszy ETF, czy też cały ruch Bogleheads, nazwany od twórcy i miłośnika funduszy ETF. I ten John Bogle dokładnie zastosował to, do czego większość inwestorów się nie przyznaje, a bardzo chętnie z tego korzysta, czyli dokładnie do efektu status quo, który sprawi, że ludzie bardzo chętnie kupują fundusze ETF, które dają wyniki dokładnie takie jak rynek, nie muszą z tymi inwestycjami nic robić, a jedyne co płacą to małą opłatę za zarządzanie. Czyli można wprost powiedzieć, że na efekcie status quo nie tyle ucierpiało wielu inwestorów poprzez te przykłady anegdotyczne, ale też potężna liczba inwestorów znalazła się na rynku, bo spełniało to ich wymagania, żeby zainwestować, nie przejmować się i jakoś te inwestycje będą sobie zarabiały. Jakie płyną z tego wszystkiego wnioski, z tych przykładów, z tego rynku funduszy ETF dla inwestowania i dla efektu status quo, który pojawi się także w Twoim portfelu? No bo po pierwsze, nie wyłączysz efektu status quo ze swojej głowy. Nie ma takiej możliwości. Stwierdzenie, ja się nie będę tym przejmował i tak klik, nie wchodzi w grę. Po drugie, efekt tego całego status quo wynika z teorii perspektywy i umiejscowienia tego punktu odniesienia. Dlatego zawsze i u każdego będzie pojawiać się obawa, że podejmowane ryzyko się nie opłaci, bo ryzyko co do zmiany i w związku z tym lepiej nic nie robić. I to dotyczy zarówno kupowania, jak i sprzedawania instrumentów finansowych, no bo przecież jeżeli kupiłeś, a nie sprzedasz, to także pozostajesz tylko w innym status quo. Nie to, że nie zainwestowałeś, ale zainwestowałeś i nic z tą zmianą nie zamierzasz robić. Właśnie wtedy jesteś takim pasywnym inwestorem, który jeżeli zainwestował w fundusz ETF, ma szansę zarobić. A jeżeli zainwestował w jedną firmę, to musi mieć bardzo dużo szczęścia, żeby w długim terminie faktycznie ta inwestycja się sprawdziła. I jak można sobie poradzić z efektem status quo? No, skoro nie da się go wyłączyć, nie da się go zmienić, żeby działał na naszą korzyść, to może trzeba go jakoś wykorzystać, zaimplementować do swoich strategii inwestycyjnych, do swoich pomysłów i do tego, jak Twój portfel będzie realizowany i alokowany. I tu parę praktycznych pomysłów, jak możesz zrealizować dokładnie to podejście z uwzględnieniem efektu status quo w swoim portfelu. Po pierwsze, Możesz wybrać część swojego portfela, która będzie realizować efekt status quo. I na przykład będzie takie podejście jak core satellite, czyli jest rdzeń portfela, w którym ten efekt status quo jest zachowany, bo zainwestowałeś, nie ruszasz, nie zmieniasz, on sobie funkcjonuje. Ale są także satelity dookoła, które możesz zmieniać, sprzedawać, kupować i które sprawiają, że masz poczucie kontroli nad sytuacją, nad całym swoim portfelem, a jednocześnie jesteś spokojny, bo ten cały efekt status quo i twoja potrzeba, żeby nie zmieniać za dużo, jest realizowana przez rdzeń. Drugi pomysł, no to uzasadniać swoje decyzje inwestycyjne przed ich rozpoczęciem, opisując dokładnie trzy elementy. Ile chcę zarobić, ile mogę stracić, ile mogę w tej inwestycji trwać. To sprawi, że ten efekt status quo w którymś momencie zderzy się ze ścianą, no bo jak mówiłeś, że chcesz zarobić tyle, a urosło więcej, to znaczy, że już zostało zrealizowane. Jak spadło do danego poziomu, to też już powinieneś wychodzić z tego swojego status quo, a jak przez dany czas nic się nie zadziało, to także twój efekt status quo napotka na pewnego rodzaju pytanie: ej, czy przypadkiem nie powinienem już coś z tym zrobić i zmienić, bo wcześniej tak zakładałem. No i trzeci element. Nie myl proszę efektu status quo z pozostawaniem w strefie komfortu. Fakt, że z jakimiś inwestycjami jesteś już dość długo, ale czujesz się z nimi komfortowo, wygodnie, one realizują Twoje plany i decyzje inwestycyjne, to nie znaczy, że koniecznie trzeba coś zmieniać. No trochę tak, jeżeli ktoś czuje się dobrze w akcjach i obligacjach lub też w funduszach, nie znaczy, że po pewnym czasie musi koniecznie inwestować na rynku kryptowalut albo na rynku Forex, no bo przecież nie będę tak status quo trzymał, będę musiał się wyrwać z tego efektu. To nie chodzi o to, żeby koniecznie rotować aktywami i robić jak najwięcej obrotu, tylko żeby wiedzieć, że jeżeli jakieś inwestycje są w Twoim portfelu, to one muszą być wybrane celowo, z premedytacją i z przekonaniem, że one realizują Twój cel inwestycyjny, a nie po prostu są, bo takie są, zasiedziały się, są już 4 lata, kto by tam myślał nad ich zmianami ich i wyrzuceniu z portfela. Jeżeli chciałbyś wiedzieć, jak my w naszych strategiach, które realizujemy w DNA Rynków Premium, staramy się unikać efektu status quo i w jaki sposób podchodzimy do inwestowania, to zachęcam Cię do wejścia do strefy Premium DNA Rynków, gdzie możesz zobaczyć konkretnie, jak inwestujemy własne środki w 4 różnych strategiach, na prawdziwych rynkach, z prawdziwymi transakcjami i których wyniki także tam z zyskami i stratami dzielimy się z Tobą jako z użytkownikiem. Jeżeli chciałbyś się o tym dowiedzieć, to zapraszam Cię do strefy Premium, a tymczasem do zobaczenia, do zarobienia.